Cześć, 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 witajcie z tej strony Bymyj Bymyj, a w dzisiejszym odcinku oglądamy lokum mojego chomiczka, więc zaczynamy. Tutaj mamy kołowrotek, taki zielony, bardzo, bardzo jest fajny. No dobrze, polecam bardzo kołowrotki, są one bardzo potrzebne dla chomiczków. Tutaj mamy takie miseczki, właśnie chomiczek przed chwilą sobie wziął pokarm, więc zaraz pewnie przyjdzie. Tutaj taka druga miseczka, wystarczy tak naprawdę jedna, ale ja mam dwie, więc tutaj jest taka już karma zwykła, taka mieszana, a tutaj mamy takie poidełko zielone, bardzo polecam takie poidełka. Mój chomik syryjski właśnie mało pije, ale też pije. Dobrze, tutaj mamy kolbę, taką, którą sobie zjada, obgryza. Fajne to jest, bo ostrzy sobie ząbki. Polecam, jest fajna. No dobrze, tutaj mamy taki duży domek. Jest on dla świnki morskiej, ale ja sobie go kupiłem, bo mi się podobał. Tutaj macie Mentos, że to jest mój chomiczek. No tak naprawdę to wszystko, bo trociny bardzo fajne też mam. Są jeszcze inne, ale na przykład niektóre są też droższe, więc ja wybrałem te nie najtańsze, bo one są po prostu mi się podobały. Były jeszcze takie białe trocinki, one są niestety bardzo drogie, ale za to fajne. No ale niestety ich nie mam. Kilka razy miałem, ale już teraz ich nie mam, bo kupuję takie. No dobrze, no bardzo polecam takie lokum dla chomika. Pamiętajcie o piętrze. On mój czasami się wspina, ja mu jeszcze coś wymyślę z tym piętrem, więc doczekajcie się. Może takiego filmiku, gdzie wam właśnie takie, właśnie gdzie takie piętro umieszczam. No dobrze, to dziękuję za oglądanie. Proszę o subskrypcję, komentarze, lajki i wyświetlenia, ale nie namawiam. No a tutaj chomiczek już chyba tam sobie gromadzi jedzonko. Niestety chyba wam dzisiaj go nie pokażę, nie będę go budził. No więc do zobaczenia w kolejnym odcinku.